Panie prezesie, jak idzie robota?
Ale swoje... Bardzo dobrze.
Co, opowiedz, co robicie dzisiaj?
Panie prezesie, dzisiaj od godziny piątej czterdzieści pięć zorganizowaliśmy huczne koszenie. Dziękuję.
No i co robicie na tej... Ile hektarów na biogazownię?
Nie będę wywiadu udzielał.
Nie będziesz wyjadł wielu, a czego?
Nie.
Wstydliwy jesteś?
Wstydzę się, kurwa, tej kukurydzy.
Tej kukurydzy się... Ale to co poradzić, jak był suchy, suchy rok był? Możesz teraz ponarzekać, jak każdy rolnik w Polsce ponarzekaj.
Bieda. Bieda w kraju. Kukurydza uschła.
Kaczki chleb rzucają, żeby mieć co jeść. <laughs> Jakim ciągnikiem jeździmy?
No właśnie, jakim ciągnikiem jedziemy?
Ja wiem, a czy ty wiesz? A czy widzowie wiedzą?
No, widzowie, konkurs! <laughs>
<laughs> Na talon. Kukurydza jest, no, w tym roku jest tragiczna.
Nie no, nie, nie narzekaj.
Znaczy, no to tutaj na tym kawałku, ale ogólnie jest ładna, nie?
Ogólnie, no tutaj na tym kawałku jest ładna, a ogólnie to jest chujnia.
Tu jest... No, w tym roku jest chujnia z grzybnią. Pat, z patatajnią. A tutaj za sterami John Deere'a jest sam Michał. Co Michał? Otwiera burtę. Otwiera burtę. Ja tutaj mam coś schowanego u niego. Zero. Trzeba spożyć, bo już sucho. W gardziel. John Deere sześćdziesiąt sześć trzydzieści. Zwykły, nie, premium, sorry. Sorry Gregory, premium. Przyczepa czternastka.
Siadasz ze mną?
No jak nie, o.
Zapraszam.
<laughs> Szczęść Boże, daj Boże, kto dobry to pomoże.
Dokładnie. Czekaj, bo sobie
A to i tak jeszcze musimy wykiprować.
Wiadomo. O.
Ach.
To po drugiej stronie też?
Co? Tam jeszcze jest obok działeczka.
Obok?
No.
I tyle?
No i tyle.
Tak?
No.
A ta, tamta...
Tamta obok jeszcze.
Tamta z drugiej strony drogi.
No.
Eee, to pięknie.
Jak ci jeździ tym składem?
Bardzo pięknie. Tylko...
Lepiej jak rozrzutnikiem w tamtym roku.
Dokładnie, tylko chujowo jest, bo nie wiem, kto wymyślił czarne przyczepy w nocy.
<laughs>
<laughs> A tak to jest ba... Co ci jest? A ręczny? Przecież nie był zaciągnięty. O.
Amba Fatima, ręczny był i go nie ma.
Dokładnie. Nie no, idzie elegancko, nie? Mówię, tylko znowu na mnie trafi, że trzeba zakończyć, ojeździć się jak głupi.
<laughs>
Ojeździć się jak głupi, poprzecinać. Nie wiem, czy jeszcze, czy...
Spadło. Sio, poleciało.
Chyba tak.
Kukurydza leci. Dobra, trzeba odjechać, zamknąć burtę zaraz. No siema znowu.
Siemano.
Jesteśmy teraz w John Deere.
W, oporo... w oporowej premiumce, jak to mówią, nie?
<laughs> Jesteśmy u Michała, latamy z czternastką, mało co tam widać, bo już noc.
Poczekaj, proszę bardzo.
O, teraz lepiej, o, teraz to tak, teraz to tak.
Tylko muszę...
Kto to widział, że tak bała po hopie, hop, hop, hop.
Tylko muszę... Tylko muszę zgasić, kurwa, będzie któryś jechał, to mnie zjebią.
No, nie wolno świateł polowych halogenów używać na drogach, także trzeba zgasić.
Tak, to przecież nie wolno.
Do tych świczek to ledwo co tam widać.
To długie są. Co, co zrobisz?
Długie. Także lecimy, jeszcze nam zostało dwa i pół hektara z dwudziestu trzech dzisiaj od rana.
Nie no, nie idzie bardzo dobrze, nie? Odwóz w tym roku, kurde, sprawuje się bardzo dobrze. Nie można powiedzieć, że chłopaki się opieprzają, no ale jest jeden traktor więcej z jedną przyczepą, nie? To też jest coś innego, nie?
No i dwie, dwie przyczepy czternastki.
To te przyczepy.
Jedna, jedna jest siedemnaście kubików, druga jest, ja wiem, z dwanaście kubików i z osiem kubików.
No, dar...
Ta z małym John Deere'em lata, także no nie jest źle, nie jest źle.
No, Darka jest mały zestaw, no ale zawsze coś weźmie, nie?
Darka jest... Ale zawsze coś weźmie.
To nie można powiedzieć, że nie.
Jakby się nie wyrabiali, to ja bym przyjął trzydziestkę z taką aluminiówką z burtami, to tam bym sadził z siedem kubików.
A to, ale by to szło.
Chłopiec, wiesz, jakby tu trzydziestka, ua, ogień z rury wyszedł.
Ty, myślałem, że ktoś jedzie. A już on widzę.
Nie. Zaraz Dawid będzie case'em leciał pewnie.
szesnaście godzin w robocie już mam dość.
Nic dziwnego, ja też już...
No ale to są sprzęty takie do firm, do firm usługowych, które muszą napierdalać.
Tak, które muszą robić.
Właśnie ciężko jest, bo jak jedziesz w nocy, teraz jak jedziesz ze mną to nie, ale odbija mi się halogen z przyczepy. I jakby coś jechało, nie?
Wiem, wiem. Ja widzę w poprzedniej szybie, jak się odbija halogen. W kamerze tak słabo widać, bo, bo kamera tego nie uchwyci, ale ja widzę, jak w środku się siedzi, to same te diody z tyłu, o.
No,
Co są te lampki diodowe, to, to z tyłu widać, widać. W przedniej szybie to przeszkadza.
widać, no.
Ja teraz jedną plecami zasłaniam.
No, znaczy mi zasłaniasz dobrą, bo akurat tam mnie denerwuje, nie? I dobrą mi zasłaniasz, bo akurat mi nie odbija, nie?
No. No trzeba taśmą zakleić. <laughs>
<laughs> Nie no co, może opowiem o zestawie. Znajdujemy się w John Deere sześćdziesiąt sześć trzydzieści Premium. Mamy go spięte...
O, Dawid jedzie.
Mamy go spięte... A nie, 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 nie.
Nie.
Czekaj, muszę wyłączyć drugie.
Yy, mamy go spiętego z przyczepą czternastotonową Ecopom w polskiej produkcji, bardzo fajna przyczepa, nie, nie ma z nią problemów na kiszonkach. W tamtym roku jeździłem z rozrzutnikiem. Rozrzutnik się giął, a ta się nie gnie. Gorzej jest tylko przy kiprowaniu, bo trzeba no, ustawić się dobrze, żeby jej nie gibnęło. No, traktor jest podkręcony, ma sto siedemdziesiąt koni, jedzie czterdzieści sześć. No co, co tu mówić więcej, najlepszy zestaw, lepszego nie ma. Ten Fendt to się usrywa.
No. <laughs> No Fendt trochę cięższy jest.
<laughs> Cięższy.
Ale na tych oponach, co ma teraz do opryskiwacza, co buraki pryskał, to, to jakby miał szersze, to by lepiej.
O.
A już pojechali na tamtą działkę.
Ale... Gdzie? Którędy to jest?
To przez pole... Dawaj, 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 auto jedzie. Przez pole w prawo i przejedziemy tam do nich.
Dobra, nie ma problemu.
Już laweciarze jadą, laweciarze.
Siarze. Tu?
Tak, no i tam będziemy ich widzieć. O, jadą. Widać z daleka. W kamerze tak nie widać, a... Albo tam kończył dopiero, o, bo światła jakieś widać.
Świecimy na polu wszystkie, później prezes się na mnie drze, że nie widzi kiszonki.
Siecz, sieczkarniowy. <laughs>
Tak, się skardziony krzyczy na mnie.
O, i teraz ciebie nawet lepiej widać.
Tak, o, no bo się odbija z przyczepy, nie? Nie no, generalnie fajnie idzie, nie można powiedzieć, że nie. No była jedna awaria ładowarki, ale to...
Ale ładowarki, ładowarka miała awarię i koparka kata miała też krzyżak jej pęk z przodu w ośce.
No, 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 był mój, był mój.
To tam wymieniali.
Był.
Puszczamy Darka, czy jedziemy?
A gdzie jest Darek?
Nie wiem, co to stoi przed nami.
A, masz.
Masej. A, Masej stoi tu.
Jeszcze się nie zasypali?
No chyba nie, bo jeszcze Dawid, Fendt i, i Masej jeszcze.
Nie, no to idzie. Nie no, my z Darkiem, no akurat z Darkiem jeździmy we dwóch, tak w sumie w parze, nie?
Tak.
A wcześniej jeździłem z Hubertem Fendtem, no to też było dobrze, nie?
Ja teraz muszę w końcu do ciebie na gospodarstwo przyjechać, żebyśmy coś nagrali, jakiś odcinek, tylko sam czasu nie mam.
Zapraszam. Kto ma czas?
Aha, tam są, o. Teraz sieczkarnię na pełnym halogenie fajnie widać.
Czekaj, zgaszę te, żeby było lepiej widać.
Nie, to tak daleko przez choiny nie będzie widać.
Ale teraz
O.
nie.
Musimy poczekać, aż, aż tam obkoszą dwa składy i, i my lecimy.
A dwa. Ale nie, teraz fajnie generalnie się jechało, bo ten...
Bo się nie mijaliśmy z case'em. <laughs>
No. Z case'em jak z case'em, z Fendtem jest gorzej, nie?
No.
Ty, ale Darek mi tu chce wmówić, że ten znak stop co jest, nie?
No.
Tam sto pięćdziesiąt metrów stop, to on był ugięty czy nie?
Był.
Był?
A ja wiem, jak ja nie zwracam uwagi. <laughs>
Bo, <laughs> bo Darek mi mówi, aś przyjebał przyczepą, ja myślę, no na pewno.
Może sam, sam przygiął i...
A no i teraz jest na mnie, ale nie, bo przyczepie nie ma.
O! Darecki idzie. Idziemy na...
Wyłącz to, kurwa, chuj!
O, teraz widać Michałek, Darecek.
Wyłącz to!
<laughs> Ja już mam dość tej kukurydzy, kurwa.
To dopiero początek.
Wszędzie ją mam, kurwa.
Teraz możesz wywiadu udzielać.
Wywiadu, jesteśmy na kiszonce dwa tysiące dwudziestym czwartym, jest bardzo fajnie. Jedzie tutaj Fendtem. <clears throat> pięćset czternaście.
pięćset czternaście Profi Plus. Nawet go nie widać, takie ma światła. <laughs>
Ładny zestaw. Ale nie jest pełny.
Profi Plus. A pełny, tak?
Nie jest pewny.
Jak nie?
No nie jest pewny. Nie, jest pewny.
Jest cubaty.
Ciebie też dopiero ładnie.
Ty mnie zawsze dopiero.
O, teraz i Michała znowu będzie widać. <laughs>
<laughs> Czyli tradycja zrobiona.
Tra- tradycja.
Co roku się przecinamy. O!
Ja to taki cypelek mały był.
Cypelek, a to ciu. Ja nie lubię w nocy z Krzyśkiem kosić, bo jest tak nie za ciekawe.
<laughs>
Nie, bo nie widzimy się. Jeszcze zbierać trawy to jest okej, bo tam trafiasz to po prostu widać, nie?
Bo pokosy widać.
No to wiesz, to, to nie ma najmniejszego problemu. Ale kiszonki... Znaczy, u was są strasznie mało oświetlone te drogi, nie? Jakby były oświetlone, to jest fajnie, nie?
No to tak.
Dobra.
Tutaj kukurydzy nie ma w tym roku.
Nie, bo, ale to susza jest, wiesz.
Susza straszna.
No tak.
Ale to tylko kawałkami tak to była, nawet, nawet jak na ten rok to była udana.
Nie no. Ale nie no, dobrze Dawid mówi, bez sensu by było pryzmę robić, no. Jest zestawów pięć.
Tak, wszyscy się wyrabiają.
My we dwóch jesteśmy, którędy tam chcesz.
Dobra. Dzięki widzowie za oglądanie. Zostawcie jakiegoś likersa, subskrybenta.
Subskrybenta, tak. Nagramy coś z mojego gospodarstwa, jak się znajdzie chwilę czasu.
Nagramy coś od Michała i będzie czas, to się nagra i lecimy dalej.
Nagramy jakieś małe oprowadzenie albo coś sprawdzę, jak się uda, ale no to ciężko w tym sezonie. Ciężko, bo co chwilę coś.
Co chwilę coś. A nuż wszystko wyjdzie i się uda.
Wyjdzie w praniu.
Dokładnie.
Dobra, to siemanko.
Trzymajcie się widzowie, na razie, hej.